Jak człowiek nie jest świadomy, to w ogóle nic nie robi, tylko śpi. Lub ma otwarte oczy oczywiście, ale nie wie, co się dzieje i to jest naprawdę trudne uczucie, bo jednak człowiek wtedy tak się na przykład rozgląda i gdzie ja jestem? To jest po prostu takie, no, dziwne, naprawdę. Ja nie wiem, jak to określić nawet, ale dobrze, że takie rzeczy jednak mają swój początek i koniec.
Nie wolno nigdy zwątpić w to, że, że to naprawdę się poprawi, bo, bo medycyna mówi jedno, a życie pokazuje, że naprawdę może być inaczej. U nas tak samo miało być totalnie inaczej. Od lekarzy słyszałam, że będzie źle, że proszę, proszę przygotować się na najgorsze, ale nigdy przenigdy nie uwierzyłam w te słowa. No i to też, to też motywuje do działania, do takiego, żeby mieć jednak tą siłę, nie poddawać się, bo jeżeli się poddamy, no to jeżeli my się poddamy, no to jak mają dzieci walczyć? One od nas mają brać tą siłę, mi się wydaje, i wierzyć w to, że będzie lepiej, no bo, bo skąd inaczej?
Wiedziałem, że z- zaraz będzie taki moment, że będę mógł wszystko dla mamy powiedzieć. Yy. I tak mnie to uspokajało.
No i był taki dzień tej przemiany Sebastiana z tej takiej negatywnej, bardzo agresywnej. Nastąpiła jedna taka noc, w której to wtedy chyba Sebastian gdzieś tam odnalazł się w tej sytuacji, no może się nie potrafił odnaleźć w tej sytuacji, w której jest. I była noc, w której krzyczał e, przez północy, krzyczał do Boga. Dlaczego e, jeszcze nie potrafił ubierać tych słów przez tą afazję. Krzyczał: Bogu, Bogu, dlaczego mi to zrobiłeś? I e, to było, ja, ja leżałam i wyłam, po prostu pozwalałam mu się wykrzyczeć, bo też nie wiedziałam, co zrobić tak naprawdę, czy, czy pielęgniarka powinna go e, jakoś uspokoić lekami, czy, czy on powinien to wszystko wykrzyczeć. I, i faktycznie pielęgniarka potwierdziła mi, że to jest ten moment, kiedy on musi wszystkie emocje które się nakumulowały, wyrzucić z siebie i on krzyczał do Boga, e, dlaczego mi to zrobiłeś, co zrobiłem tak złego, przecież jestem dobrym dzieckiem. Co zrobiłem tak złego, że, e, że Ty mi to dałeś? Jeżeli mi nie chcesz powiedzieć, powiedz dla mojej mamy, ona mi powtórzy. Tylko ja wszystko chcę naprawić w ten sposób. I to było takie dla mnie bardzo uderzające, bardzo uderzające. I jak ta noc minęła, już nigdy podobna się nie, nie, nie um, powtórzyła. To była taka granica, kiedy, kiedy przyszła ta, ta jakaś tam świadomość, nie wiem na ile to było właśnie. E, Ale to była ta granica, kiedy Sebastian doznał tej przemiany. Przestał bić, przestał szczypać <laughs> i zaczął pracować naprawdę, uśmiechać się na zajęciach. Mhm.
Naprawdę ja no, dużo łez wylałem, ale wszystko ma właśnie, jak mówiłem, początek i koniec. I potem się zaczyna coś lepszego lub gorszego. Wiadomo. Ale jak już człowiek przeżył to, co jest złe, to nadchodzi dobre.
Jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że, że miałam możliwość tutaj obyć się z tym wszystkim. dziesięć miesięcy to jest kupa czasu i naprawdę e, jak myślę o tej perspektywie, jak ze szpitala jechałam do Budzika, albo jak byłam w szpitalu i zastanawiałam się, co będzie dalej, no to e, wtedy nie wyobrażałam sobie, jak ja sobie poradzę. A teraz wiem, że dam radę, wiem, gdzie się udać, jakie, jakie zajęcia potrzebujemy, e, czego szukać i tak naprawdę rady tutaj w Budziku mamy na wyciągnięcie ręki, bo kogokolwiek, kogokolwiek nie zapytam o cokolwiek, zawsze mam gotową odpowiedź, zawsze. Także tu jestem, to bardzo, bardzo dużo spokoju daje nam to miejsce. Mhm.
Się cieszę właśnie, że jednak to, co y, przeżyłem i też mnie nauczyło tyle rzeczy. Jak ludzie właśnie niewidomi się czują, ile można się nauczyć nawet jak jest się niewidomym.
Tylko mam nadzieję, że wyjdziemy z tego, że ten scenariusz jest gdzieś tam napisany jeszcze dalej, dalej, do końca i wyjdziemy z tego pozytywnie. Tylko z takim właśnie doświadczeniem, które nauczyło nas w ogóle przewartościować życie. Wcześniej problemy, które, które były nie do przejścia, teraz w ogóle są nieistotne. To są takie jakieś rzeczy w ogóle nieważne. I nauczyliśmy się no, doceniać siebie, najbliższych, swoją obecność, to, że w ogóle możemy siebie mieć i możemy na sobie polegać.
Się cieszę, Z czego? Hmm. Że tutaj e, no, przeżyłem moją pierwszą miłość i w sumie, że jednak w tym budziku wyzdrowiałem, że żyję.